Cześć moi drodzy, z tej strony Marcin, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam na kolejne rozpakowanie płyty głównej, która będzie przeze mnie testowana w drugim komputerze na platformie Skylake. Jest to płyta od firmy Gigabyte z serii Ultra Durable, czyli taka seria bardzo zaufana przeze mnie. Płyt Gigabyte'a miałem już w komputerze kilka i jest to dla mnie marka po prostu sprawdzona, godna polecenia. Czy będzie tak w tym przypadku, testy pokażą, natomiast poprzednie moje płyty spisywały się bardzo dobrze. W tym płyta, którą mam teraz w komputerze na Haswellu pod i7 4790K, też się fajnie sprawuje. Tam jest to płyta z serii Gaming 5, natomiast tutaj mamy płytę troszeczkę tańszą, kosztującą 400 paręnaście złotych. Dokładne ceny macie w opisie filmu. Jest to płyta H170M D3H, czyli taki bardziej prosty model, bardziej podstawowy w formacie micro ATX. Mamy tutaj oczywiście podstawkę 1151 i obsługę pamięci DDR4, więc chipset H170, jeden z bardziej podstawowych. Natomiast z tyłu mamy troszeczkę więcej cech. Wizualizacja płyty. Mamy na tej płycie złącze M2, więc przydatna rzecz do dysków. Mamy możliwość połączenia dwóch kart graficznych w konfiguracji Crossfire. Mamy też tutaj takie kolejkowanie ruchu sieciowego, co po prostu sprawia, że wydajniej nam to łącze internetowe chociażby chodzi w grach. Mamy złącza już nie SATA 3, a SATA Express. Jest wizualizacja tu panelu z tyłu, ale to sobie zobaczymy za chwilkę. Technologia Dual BIOS, pozłacane wtyki, Audio Noise Guard, czyli umieszczenie ścieżek dźwiękowych na dwóch osobnych warstwach PCB, co ma zapobiec chociażby jakimś zakłóceniom, przebiciom, wysokiej jakości kondensatory audio oraz interfejs multimedialny, port HDMI, DVI i D-Sub. Mamy oczywiście obsługę 4K i tak dalej. Natomiast tu mamy też specyfikację do procesorów szóstej generacji, podstawka, chipset. Mamy na płycie raz PCI Express 3.0 16, raz PCI Express 3.0 razy 4. Te wyjścia, o których powiedziałem, obsługa dwukanałowych pamięci DDR4, 4 banki pamięci, 2 gniazda PCI, 2 SATA Express, 6 razy SATA 3 i M2. Mamy oczywiście możliwość połączenia w RAID 0, RAID 1, 5 i 10. Porty USB podstawowe USB 2.0 to jest 6 i aż 8 portów USB 3.0. Jeśli chodzi o dźwięk i LAN, to jest to 8-kanałowa tutaj karta dźwiękowa wbudowana oraz gigabitowa karta LAN i wymiary MATX 244 na 225 mm. Natomiast do tych portów USB widzę tutaj, że nie ma tylu portów, to jest po prostu liczone z wszystkim, co możemy podpiąć do płyty głównej, czyli porty panelu przedniego i porty, czyli jak mamy porty USB 2.0 3.0 w obudowie, to możemy sobie takie porty tutaj też podpiąć na płycie główną, są złącza do tego. A więc już się zabieramy za rozpakowanie, zobaczmy co w środku. No dobrze, zobaczcie.
Podstawowa sprawa, czyli przewody SATA. Dwie sztuki mamy. Jeden jest kątowym tutaj wtykiem, a pozostałe mają normalne proste. Następnie płyta główna, zobaczymy za chwilkę. Mamy zaślepkę na tył płyty głównej, Installation Guide, czyli jakby ktoś nie miał wprawy w montażu takich płyt, nie wiedział, gdzie to podłączyć, to się przyda. Mamy też taką dużą instrukcję. O, są drivery, więc zobaczymy też w teście, jakie ciekawe programy możemy tutaj zainstalować do tej płyty. No i mamy opis wszelkich tutaj cech tej płyty, gdzie to jest i tak dalej. Jakby ktoś tego nie wiedział, warto skorzystać z instrukcji. I sama płyta główna, moi drodzy. Zobaczcie, płyta micro ATX, więc niewielka. Mamy dość dobrą sekcję zasilania tutaj procesora, całkiem dobrze to wygląda. Mamy tu, o proszę bardzo, aluminium. Myślałem, że to plastik, a to jest aluminium, szczotkowane aluminium. Ja zrobię zbliżenie, zobaczcie, bardzo ładnie tutaj ta osłona wygląda. Zobaczcie, na front USB 3.0 mamy takie dwa osobne wtyki, co jest ciekawe. Mamy złącze 24-pinowe, tutaj mamy porty, a zobaczcie, jest tego sporo. Faktycznie tu mamy te SATA podstawowe, SATA 3, tu mamy SATA Express, więc jest tego całkiem dużo. Mamy tutaj sam chipset, też ładne aluminium szczotkowane, rzućcie okiem. Są tutaj szyny PCI Express 3.0 16, 3.0 4, dwie zwykłe PCI Express, więc też mamy coś tutaj, możliwość rozszerzenia. Ciekawe, że zwykłe PCI, a nie PCI Express 1, jak to w wielu micro ATX-ach bywa, ale ok. Tutaj mamy te kondensatory audio i jeśli chodzi o chipset, no w tej chwili nie mogę tutaj dojrzeć, pewnie gdzieś jest napisane, ale sprawdzimy jeszcze dokładnie, co to jest, czy to jest jakiś Realtek, to Wam powiem do testów. Widzę, że mamy tak CPU fan, tutaj jedno złącze i czyżby to było wszystko na tej płycie? Ok, mamy tutaj jeszcze system fan przy zasilaniu sekcji procesora, ale powiem Wam, że troszkę mało, troszkę mało w tej płycie Gigabyte'a, którą ja mam gamingową na podstawce pod Haswella, to tam mam chyba 5 bodajże, no ale to jest płyta gamingowa, więc wiadomo, inaczej to jest traktowane niż taka płyta powiedzmy podstawowa. I mamy też złącze M2, jeśli widzicie to w środku pod gniazdem na procesor. PCB, jak widzicie, takie brązowe, ciemne. Odwracamy i faktycznie widzimy, co jest z tyłu. Mamy tutaj wejścia, wyjścia, czyli do mikrofonu, do głośników i tak dalej. Mamy port LAN, mamy 4 USB 3.0, takie faktyczne, wejście HDMI, DVI oraz analogowe D-Sub. Mamy też konektor PS2, czyli taki starszy na klawiaturę, myszkę oraz dwa porty USB 2.0. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy rzut oka na tą właśnie niedrogą płytę do procesorów typu Skylake, czyli na podstawce Socket 1155. Zobaczymy, jak się sprawdzi w testach. Pamiętajcie, ceny macie w opisie filmu. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam Was. Cześć.